Dia dhuit, conas atá tú, czyli tłumacząc ze staroirlandzkiego, cześć, jak się masz. Ja nazywam się Artur Stochla i witam Cię bardzo serdecznie w moim podcaście, w którym opowiadam o emigracji na Zielonej Wyspie. W dzisiejszym odcinku zabieram Cię na irlandzko-polską imprezę. Kiedy zamykam oczy i myślę o Irlandii, to pierwsze, co przychodzi mi na myśl, to pub wypełniony po brzegi, piwo lejące się z kranu strumieniami, a także zespół grający muzykę na żywo i śpiewający irlandzkie ballady. Po takim wstępie nie zdziwi cię fakt, jeśli powiem, że Irlandia stoi barami. Nawet w najmniejszej wiosce, gdzie nie znajdziesz sklepu spożywczego ani kościoła, gwarantuję tobie, że na pewno znajdziesz lokalny bar. Lokalne puby mają swój jedyny i niepowtarzalny klimat. Co więcej, smaczku dodaje fakt, że w większości przypadków jest on prowadzony przez tą samą rodzinę od pokoleń. Dlatego śmiało mogę zaryzykować stwierdzenie, że lokalne puby są trzonem irlandzkiej kultury. Irlandczycy pociąg do imprez wyssali wraz z mlekiem matki. Już od najmłodszych lat Irlandczycy przyzwyczajani są, czy też nasiąkają takim przekonaniem, że czas wolny należy spędzać w pubie. I nie wiąże się to wcale z tym, że alkohol jest sprzedawany nieletnim. Po prostu Irlandczycy kulturowo spędzają bardzo dużo czasu poza domem. Spożywanie śniadań, lunchu w pracy, czy też obiadu czy kolacji najczęściej odbywa się poza domem. A nawet jeśli już jest spożywane w domu, to Irlandczycy nie gotują. W większości przypadków zamawiają sobie jedzenie z dostawą do domu. Dlatego też bardzo często można spotkać Irlandczyków, którzy wybierają się całą rodziną wielopokoleniową do pubu, który często stanowi zamiennik restauracji. Z tej racji chociażby, że często puby lokalne mają również część restauracyjną, w której możemy zamówić posiłek do godziny 20 lub 21, zależy od miejsca. Te wspólne biesiadowanie wielopokoleniowe w pubie jest tutaj bardzo istotne. Z racji tego, że Irlandia jest pierwszym miejscem, w którym spotkałem się z tym, że młodzi ludzie spędzają czas ze starszymi. I nie mam już tutaj na myśli jadania wspólnych posiłków, tylko mam na myśli normalne imprezy w pubie. W irlandzkich pubach ale również klubach. Coś takiego jak różnica pokoleniowa w ogóle nie istnieje. Idąc do baru na imprezę, można spotkać młodych ludzi bawiących się ze starszymi lub z ludźmi już w bardzo podeszłym wieku. I w Irlandii jest to czymś najzupełniej normalnym. Dlaczego o tym mówię? Pamiętam, że u nas w Toruniu był jeden taki lokal, w którym odbywały się różne fajne koncerty bluesowo-rockowe, ale ten lokal miał też łatkę takiego miejsca, w którym przebywali ludzie głównie 40+. Jeżeli szło się do jakiegoś innego klubu czy baru i tam spotykało się ludzi w podeszłym wieku, to pamiętam, że było to takie trochę passé. W Irlandii nie ma to zupełnie żadnego znaczenia. I tak samo jak w pubach czy w barach, tak samo bardzo często można spotkać ludzi bawiących się w klubach. Czyli nie jest tak, że kluby i dyskoteki zarezerwowane są tylko i wyłącznie dla młodych ludzi. Nieważne ile masz lat, jeżeli chcesz się bawić, to zawsze jesteś mile widziany. I przyznam szczerze, że bardzo mi się podoba takie właśnie zdrowe podejście. Dla nas w Polsce 18. urodziny oznaczają pełną dorosłość. Człowiek zarówno może już wejść do baru, do klubu, ale również może kupić alkohol. W Irlandii już niekoniecznie. Istnieją kluby i bary, które sprzedają alkohol ludziom dopiero od 21 roku życia. Jako ciekawostkę dodam, że Irlandczycy nie posiadają jako takiego dowodu tożsamości. Najczęściej okazywanym dokumentem przy sprawdzaniu wieku są prawo jazdy, paszport irlandzki albo specjalnie wydawana przez gardę, czyli przez irlandzką policję, karta dorosłego człowieka. No dobrze, ale przyjmijmy, że masz już ukończone te 21 lat. Wchodzisz pierwszy raz do irlandzkiego pubu i myślisz sobie, jestem w Irlandii, w irlandzkim pubie, chciałbym zamówić coś klasycznego, coś, co mi się kojarzy z Irlandczykami. Wiem, niech to będzie Guinness i whisky. Serio, też tak kiedyś myślałem, dopóki Irlandczycy nie wyprowadzili mnie z błędu. Jak się okazuje, znaczna większość Irlandczyków uważa Guinnessa za badziew dla turystów. Oni sami raczej wolą piwa w stylu Heineken, Budweiser albo cider, czyli mówiąc po polsku cydr. Odnośnie samego whisky, Irlandczycy produkują jedną z najlepszych whisky na świecie, a jednak ten trunek nie jest aż tak bardzo popularny w tym kraju. Najczęściej wybieranym alkoholem mocniejszym niż piwo przez samych Irlandczyków jest rum. A skoro już jesteśmy przy alkoholu, to myślę, że warto też wspomnieć, że Irlandczycy mają coś takiego jak kulturę picia. I mam na myśli tutaj sytuację, która miała miejsce kilka lat temu. Pamiętam, że poszliśmy po pracy z kolegami, głównie z Irlandczykami, do baru.
Dopchać się do baru i zamówić cokolwiek, to trzeba było czekać ze 30, jak nie 40 minut. Ale kiedy w końcu mi się udało to zrobić, zamówiłem sobie podwójną whisky. Mówię, zamówię sobie podwójną whisky, to nie będę musiał następnym razem znowu pchać się do baru i czekać kolejnych 40 minut. Pierwsze, co rzuciło mi się w oczy, to kiedy zamawiałem, to barman zapytał się mnie, czy na pewno chcę wziąć sobie podwójną whisky. Zapytałem wtedy kolegi, który stał tam razem ze mną, mówię, słuchaj Jake, w czym jest problem? Jakby dla Irlandczyków zamawianie rzeczy podwójnie świadczy o tym, że ty nie przychodzisz do baru się bawić, tylko przychodzisz do baru się zniszczyć. I mimo to, że Irlandczycy naprawdę potrafią dużo wypić, to prawdą jest, że wszyscy w miarę trzymają się na nogach. I to nie jest tak, że Irlandczycy się nie upijają w ogóle, czy nie upijają się do utraty przytomności, ależ owszem, że tak. Chociaż najczęściej, najczęściej zdarza im się to w domowych warunkach, w kuluarach, gdzieś, gdzie ludzie tego nie widzą. Kiedyś mój serdeczny przyjaciel Adam wytknął mi pewną kolosalną różnicę. Zapytał się mnie kiedyś: Artur, dlaczego tak jest, że wy Polacy, kiedy idziecie do baru i napijecie się alkoholu, to zaczynacie rozmawiać o polityce, o historii i o religii. Mówi, dlaczego nie potraficie przyjść do baru i wyluzować? Tak jak sam podkreślał, Irlandczycy idą na imprezę do klubu czy do baru z nastawieniem, że wiadomo, że w życiu jest różnie, jest ciężko, jest trudno i starają się to wszystko, te sprawy, które jak podkreśla są w tym momencie nieistotne, zostawić przed barem i wchodząc do środka rozmawiasz o zupełnie neutralnych rzeczach, bo przyszedłeś się bawić, a nie kłócić. Jedyny i niepowtarzalny klimat w irlandzkich pubach tworzy muzyka wykonywana na żywo. Bardzo często jest tak, że muzycy grają szlagiery dobrze znane Irlandczykom. Oczywiście podczas takiego wieczoru nie zabraknie klasycznych, słynnych irlandzkich ballad. Jedną z nich jest ballada Galway Girl zespołu The Kilkennys, którą bardzo serdecznie polecam. Ale również są to takie szlagiery jak piosenki Queenu, czy chociażby ulubiony utwór Irlandczyków, który pojawia się przed każdym końcem imprezy, to jest Hotel California. I jeżeli tego nigdy nie widziałeś, to musisz uwierzyć mi na słowo, że po prostu cały pub, bez względu na to, czy ktoś jest młody, czy starszy, wstaje i śpiewa. Po prostu wszyscy śpiewają, bawią się. Jednak żeby nie było, w Irlandii wcale nie jest tak różowo. Przynajmniej jeżeli chodzi o sprzedaż alkoholu. Otóż z czasem to się zmieniło, ale pamiętam, że jak przyjechałem do Irlandii na początku, to wielkim szokiem było dla mnie, że w okolicy 22, 23 nad barem mrygały światła, co oznaczało, że sprzedaż alkoholu wstrzymuje się za kilka minut. Można było zamówić alkohol, Ale ten alkohol musiał już wystarczyć do samego końca imprezy, która trwała może godzinę, półtorej dłużej. Chociaż te zasady z biegiem czasu trochę zaczęły się naginać i zmieniać, to jednak wciąż, chociażby w sklepach spożywczych, czy na stacjach benzynowych, czy w sklepach monopolowych, tutaj byśmy powiedzieli off-licensach, zakaz sprzedaży alkoholu w dni powszednie obowiązuje od godziny 22 do godziny 10:30 rano. Czy zastanawiałeś się kiedyś, co w twoim mieście robi Irish Pub? Ja pamiętam, że kiedy u nas w Toruniu otworzył się pierwszy irlandzki pub, to pierwsze co pomyślałem, o, w końcu coś fajnego, można by pójść i zobaczyć, co jedzą i co piją Irlandczycy. Jakby człowiek myślał, że ten pub został otworzony, żeby przybliżyć nam Polakom kulturę Irlandczyków. Jednak z biegiem lat, zwłaszcza jak zacząłem mieszkać w Irlandii, okazało się, że sprawa wygląda zupełnie inaczej. Irlandczycy traktują swoje lokalne puby z pewnym rodzajem fanatyzmu. Do tego stopnia, że bardzo często ich pobratymcy, czyli ludzie wyjeżdżający za granicę za chlebem, zaczęli otwierać własne Irish puby w zupełnie innych częściach świata, żeby przyjeżdżający Irlandczycy, ale także Irlandczycy mieszkający w innych krajach mogli poczuć się jak u siebie w domu. Wciąż fascynuje, ale również zaskakuje, że za każdym razem, kiedy pytam Irlandczyków, którzy lubią podróżować, bo musisz wiedzieć, że nie każdy Irlandczyk lubi podróżować. Niektórzy tak bardzo kochają swoją wyspę, czy nawet miejscowości, że potrafią ich nie opuszczać przez naprawdę długie lata. Kiedy podczas rozmowy pytam, no to gdzie byli, co jedli, co widzieli, bardzo często Irlandczycy odpowiadają, że no jak to gdzie byli, gdzie jedli? Oczywiście w lokalnym Irish pubie. Myślę, że to jest właśnie ta kwintesencja tego irlandzkiego podejścia i takiego kultywowania pewnych tradycji. Osobiście nie wyobrażam sobie, że miałbym pojechać do Stanów czy pojechać do Włoch i jedyne miejsce, gdzie bym jadał i spożywał różne trunki, byłaby polska restauracja. Wyobrażasz sobie jechać do Włoch i jedyne co spożywać to kotlet schabowy albo bigos? Dla nas wydaje się to absurdalne, a dla Irlandczyków jest czymś zupełnie normalnym. A skoro już jesteśmy przy bigosie i schabowym, to warto byłoby wspomnieć o naszych rodakach w kontekście imprez na Zielonej Wyspie. Polecimy z wysokiego C, zaczynając od historii z typowej Polandii Cebulandii. Idealnym opisem poczynań wielu Polaków za granicą będzie anegdota, którą usłyszałem na studiach. Mówiła ona o tym, że student to taka osoba, która idąc do baru zamawia jedno piwo i prosi o 5 słomek. Bardzo często jestem świadkiem tego, że ludzie, którzy potrafią spędzać naprawdę długie lata i zarabiać naprawdę dobre pieniądze za granicą, wciąż myślą w kontekście: ja mam iść do baru i zapłacić 5 czy 6 euro za piwo?
To przecież tak, jakbym w Polsce płacił 30 czy prawie 40. Dlatego, jak się zapewne domyślasz, w ich mniemaniu najlepszym rozwiązaniem takiej sytuacji jest po prostu odpowiednio znieczulić się przed przyjściem na imprezę. Parę lat temu podczas jednej z pracowniczych imprez było takich dwóch ziomeczków, którzy zamówili tylko jedno piwo i sączyli to piwo naprawdę długo. Ale co jakiś czas w pewnym momencie wstawali, mówili, wiesz co, to ja idę zapalić, a ja idę po fajki, a drugi mówił, no dobra, to ja idę się przejść z tobą. I za każdym razem jak wybierali się w trakcie imprezy na krótki spacer, wracali w coraz to gorszym stanie. Nie trzeba być Sherlockiem Holmesem, żeby domyśleć się, że po prostu chodzili do najbliższego sklepu i kupowali sobie wódeczkę, żeby tylko zaoszczędzić w pubie. Bardzo często tego typu zachowanie spotyka się z bardzo dużym niezrozumieniem, zwłaszcza wśród Irlandczyków. Dla nich jest to niepojęte, że przyjeżdżasz do kraju, zarabiasz w pewnym momencie dobre pieniądze i przychodzisz do baru, najczęściej próbując przemycić własny alkohol albo odpowiednio znieczulając się przed przyjściem na imprezę. Chciałbym tutaj odnieść się do wspomnianej przeze mnie wcześniej kultury picia wśród Irlandczyków. To nie jest tak, że Irlandczycy nie mają tak zwanych before'ów, before party, czyli imprez przed wyjściem do klubu. Mają, ale nie doprowadzają się do takiego stanu, że nie są w stanie siebie samych kontrolować. Ja bardzo często byłem świadkiem tego, że Polacy po prostu z myślą, że zaraz pójdą do pubu i mają tam wydawać swoje ciężko zarobione pieniądze, po prostu wypijali jak największą ilość alkoholu, żeby pójść już w odpowiednim stanie do samego baru. Wśród Irlandczyków to zazwyczaj jest sączenie piwa albo jakiegoś lekkiego drinka, żeby nie zakłócić sobie imprezowania. I to jest właśnie ta typowa kultura picia wśród Irlandczyków, że alkohol na imprezie dla Irlandczyka jest dodatkiem do imprezy. Dla Polaków mieszkających za granicą bardzo często alkohol jest wykładnikiem imprezy. W sensie idę na imprezę po to, żeby się zabawić, co znaczy, żeby się nawalić. Tak jak będąc w Polsce uwielbiam imprezować, tak będąc w Irlandii nie bardzo lubię imprezować z Polakami. Zwłaszcza jeżeli chodzi o kwestię domówek. Jeżeli już decyduję się na pójście na domówkę i są na niej Polacy, to są zazwyczaj ludzie, których znam bardzo dobrze i których jestem pewien. Bardzo często mają miejsca różne patologiczne sytuacje, które momentami są aż tak bardzo skrajne, że naprawdę ciężko jest w nie uwierzyć. Parę lat temu mój dobry kolega wybrał się na imprezę do znajomych znajomych. Miało być fajnie, kameralnie, a po przybyciu na miejsce okazało się, że było naprawdę całkiem sporo ludzi. I tam w wyniku wielu różnych rozmów mój kolega komuś za bardzo nie podpasował, więc ten ktoś pomyślał sobie, że zrobi mu świetny żart, czyli poczęstuje go magicznym brownie. Jeżeli nie wiesz, czym jest magiczne brownie, to powiem tylko tyle, że zazwyczaj jest to czekoladowe ciasto ze specjalnym składnikiem. Najczęściej jest to marihuana bądź haszysz. W tym przypadku, tak jak u mojego kolegi, były to halucynogenne grzybki. Kiedy mój kolega zapytał, dlaczego ludzie się patrzą na niego i śmieją, to ktoś mu powiedział, a bo to dlatego, że zjadłeś ciastko z grzybkami halucynogennymi. On przestraszony i spanikowany, oczywiście wszczął wielką awanturę, ale w miarę szybko dotarł do domu. Albo przynajmniej tak mu się wydawało. Bo następnego dnia, kiedy odebrałem od niego telefon, prosił, żebym przyjechał po niego i odebrał go z komisariatu policji. Kiedy wsiadał do taksówki, żeby jak najszybciej znaleźć się w domu, miał przeświadczenie, że zdąży, że wszystko będzie dobrze. Jednak jak się okazało, owszem, wysiadł przed domem z taksówki, ale nie wszedł do domu, tylko rozebrał się do naga i położył spać na wycieraczce 4 domy dalej. I mimo to, że ta historia u wielu osób wywołuje uśmiech, to doskonale zdaję sobie sprawę, że to była forma szczęścia w nieszczęściu, bo mogło to się skończyć o wiele, wiele gorzej. Chciałbym tutaj wspomnieć o jednej bardzo ważnej kwestii, o której wiem, że nie mówi się głośno. Zapomnijmy na chwilę o imprezach w klubach, o imprezach w pubach, o polskich domówkach. Jest pewien problem społeczny, który dotyka głównie ludzi wyjeżdżających za granicę za chlebem. Bardzo często ludzie nie dają rady psychicznie i kiedy przychodzi weekend, czyli ten czas wolny, oni nie wiedzą, co ze sobą zrobić, nie mają co ze sobą począć, nie mają znajomych albo tak bardzo zatracają się w tym, że chcą zarobić i odłożyć te pieniądze na wymarzony dom czy mieszkanie, że decydują się na to, że nigdzie nie wychodzą, po prostu siedzą w domu. I tego typu zachowanie bardzo często kończy się w jednoznaczny sposób. Najczęstszym problemem wśród takich osób, zamiast wyjść na imprezę, czy spotkać się ze znajomymi, czy wybrać jakąkolwiek inną alternatywną formę spędzenia czasu, decydują się na to, że po prostu idą do sklepu, kupują flaszkę, wypijają ją możliwie jak najszybciej i idą spać. Dobra, pewnie się ktoś znajdzie, kto powie, okej, ale raz na jakiś czas jak sobie coś takiego się stanie, to przecież nic złego. Ale z tego, co się orientuję, takie zachowania zdarzają się u tego typu osób bardzo często. Raz na tydzień, dwa razy na tydzień. Już w pewnym momencie przyzwyczajony organizm po prostu domaga się tego alkoholu. I myślę, że jest to w pewnym sensie dla takiej osoby wygodne, bo przecież nie idzie na tą imprezę, a to pozwala mu zasnąć, pozwala mu zapomnieć, pozwala mu nie myśleć o tej rodzinie, o tych przyjaciołach, którzy są daleko w Polsce. Mój dobry kolega, który już jakiś czas temu zjechał do Polski, właśnie tak miał. I mimo to, że udało mu się w jakiś sposób odłożyć te pieniądze na to wymarzone mieszkanie czy też dom, to wrócił też do Polski z problemem alkoholowym, bo właśnie przez tego typu praktyki bardzo łatwo w ten alkoholizm wpaść. Jeżeli zastanawiasz się nad tym, co jest głównym powodem takiego zachowania, to odpowiedź jest bardzo prosta. Nostalgia.
Nigdy nie rozumiałem nostalgii. Do czasu, aż nie wyjechałem za granicę i nie poczułem prawdziwej tęsknoty za domem. Wiele razy byłem świadkiem tego, jak Polacy na imprezie potrafią wstać, włączyć hymn polski, śpiewać rotę i płakać. Tęsknota za domem i nostalgia jest naprawdę czasami niewyobrażalnie silna i łamie nawet najbardziej odpornych psychicznie ludzi. To nie tak, że wszyscy Polacy tacy są. Bardzo wiele osób ma również normalne podejście, takie same, jakie miałoby będąc w Polsce u siebie w domu. A w momentach, kiedy przychodzi nostalgia, są ludzie, którzy organizują naprawdę fajne eventy dla Polaków za granicą, różnego rodzaju wystawy, spotkania, imprezy tematyczne, koncerty polskich zespołów. Dlatego zawsze jest jakaś alternatywa. Nie trzeba sięgać po flaszkę, wypijać ją na hejnał i iść spać. Można spróbować innych rozwiązań, otworzyć się trochę na ludzi i poznać kogoś ciekawego. Dlatego bardzo fajnie, że istnieje tego typu alternatywa i że jeżeli ktoś naprawdę ma silne, silne poczucie tęsknoty i nostalgii za domem, to zawsze jest jakieś wyjście. Nie trzeba od razu sięgać po flaszkę, wypijać ją na hejnał i kłaść się spać. Bo trzeba pamiętać o tym, że za te kilka lat, kiedy wróci się do domu z odłożonymi pieniędzmi lub bez, można poza wspomnieniami przywieźć ze sobą coś jeszcze, co o wiele trudniej będzie nam tak po prostu zostawić. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Dziękuję Ci za to, że jesteś, dziękuję Ci za to, że słuchasz i dziękuję Ci za to, że razem ze mną wybrałeś się na polsko-irlandzką imprezę. Do usłyszenia już niebawem.